Jeszcze przed rozpoczęciem filmu chciałbym Państwa przeprosić za jakość dźwięku. Niestety wiatr wiał nam w mikrofony. Mamy nadzieję, że to się więcej nie powtórzy. Dziękuję za wyrozumiałość oraz życzę miłego oglądania.
Jest z nami na gorąco po meczu Patryk Skibiszewski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mam do Pana kilka pytań. Pierwsze, czy rywale zaskoczyli Was podczas tego meczu?
No tak, zaskoczyli, musimy to przyznać. W sumie wchodziliśmy dosyć pewnie na ten mecz i nie spodziewaliśmy się ich zagrania z rzutu z autu. Niestety można to przyznać, że zagrali piłkę prawie jak ananas. Dosłownie ją wybili idealnie i no niestety zła komunikacja w obronie i wpadła pierwsza bramka na 1-0. No i ogólnie nie spodziewaliśmy się, że tak na nas wyjdą ofensywnie. Było to dosyć ciężko do przewidzenia.
A jak oceniałby Pan dzisiejszą formę swoją własną i kolegów z drużyny?
No tak, no forma była ciężka, wychodziliśmy do nich dosyć pewnie. Niestety nasz kapitan Sujka dość dziwnie poszedł do tego meczu. Niestety zdobył czerwoną kartkę, poniosły go emocje. Można go lekko usprawiedliwiać tym wszystkim, ale no jako przyjaciele nie powinniśmy się tak zachowywać.
Czy sędziowanie było dziś sprawiedliwe według Pana? Czy miało wpływ na wynik meczu?
Sędziowie nie mieli wpływu na tego meczu. Jakby na to patrzeć. W sumie główny sędzia miał najwięcej problemów. Widać, że nie jest naszym przyjacielem, nie jest przyjacielem Helenowa, dużo mu do tego brakuje. No i mam nadzieję, że tak zostanie. I jego sędziowanie, no pomylił się. Nie widział karnych, nie widział rożnych, nie widział autów. Bardzo żenująca postawa jego w tym meczu.
No niestety muszę się z Panem zgodzić. Czy czuje Pan, że drużyna jest przygotowana do kolejnych spotkań?
Oczywiście. Musimy zdobyć pewne 3 punkty w następnym meczu. No i co? Kiełbasy do frajerów.
Udało nam się wyrwać jeszcze jednego z kluczowych zawodników tej drużyny, pana Mateusza Sujka. Dzień dobry.
Witam.
Mam do pana kilka pytań. Pierwsze to jest, jak ocenia pan występ swojej drużyny pomimo przegranej? Co poszło nie tak?
Co, na pewno źle weszliśmy w ten mecz. Trochę zagubieni w pierwszej połowie. Pierwsza połowa przesądziła na pewno o wyniku meczu, w drugiej wychodzimy trochę lepiej. <clears throat> Gdzieś tam mój głupi błąd skutkuje czerwoną kartką, gramy w osłabieniu. No, udało się jednak dowieść ten wynik 4-0. Bardzo dobrze, że to się nie powiększyło.
No dobrze, a jakie teraz nastawienie na kolejne spotkania po tej porażce?
No, na pewno musimy być bardziej zmobilizowani. Gramy gdzieś ostatni mecz z dołem tabeli. Mamy nadzieję na jakieś punkty. Fajnie by było skończyć ten sezon zwycięstwem, znaczy tą rundę zwycięstwem. Gdzieś na pewno by to była perspektywa na dalszą pracę w tym klubie i
Mhm. Jakie aspekty gry były dziś kluczowe? Praca w defensywie, ofensywie, a może w środku pola?
na pewno skrzydło. Skrzydło tam mogło coś tam poszarpać, poszarpało trochę. No nie wyszło, niestety nic nie trafiliśmy dzisiaj.
<clears throat> Przegrywamy zasłużenie, myślę, i nie ma nic do powiedzenia.
A jakie były Pana indywidualne cele na ten mecz? Udało się je zrealizować?
Tak, udało się. Moje indywidualne cele były wykartkować się na następny mecz. <laughs> Także udało się zrealizować. Jestem zadowolony. No nie z czerwonej kartki, ale mogła być żółta tylko i zakończyć ten mecz, ale no trudno.
I jeszcze jedno takie pytanie moje ode mnie, klasyk. Odpowiada Pan tak lub nie. Czy sędziowanie było sprawiedliwe?
No nie, nie, nie. Sędziowanie bardzo mierne. W ogóle nie powinni się tutaj pojawić następnym razem, bo naprawdę kiepsko, kiepsko wyglądali dzisiaj. Zagubieni na boisku chyba bardziej niż my.
No racja, racja. Dzisiaj sędziowanie było na niskim poziomie, na bardzo niskim poziomie.
To nawet bardzo niskie, to i tak dobre słowo.
No dobrze, dziękuję Panu bardzo.
Dzięki.